Jak w ogóle wygląda działanie prochu czarnego, za pomocą właśnie której strzelano? Za chwilę zademonstrujemy tutaj, jak spala się proch czarny. Tak, proszę Państwa, jeżeli chodzi o proch czarny, sam nie wybucha. Można śmiało go podpalić. Proszę bardzo, demonstrujemy. Proszę Państwa, proszę zwrócić uwagę, jak wygląda spalanie prochu czarnego. Proch czarny spala się systematycznie. Jest to mieszanka saletry, węgla drzewnego i siarki. Im saletra była czystsza, tym, tym proch był lepszy. Tym proch był mniej podatny na zawilgocenie i był bardziej niezawodny na polu bitwy. Będę chciał Państwu pokazać, ja i moi koledzy, jak po prostu w tym momencie wyglądała broń palna piechoty. Proszę zwrócić uwagę, po jednej stronie tutaj nasz puszkarz demonstruje piszczel. Lufa znajdowała się na samym końcu, była odpalana za pomocą lądu. Była to krótka lufa o niewielkim kalibrze w granicach ośmiu, w granicach dwunastu do czternastu milimetrów. Można było strzelać z tego oto kija, na przykład trzymając go oburącz i w tym momencie podpalając proch. Tutaj mamy już troszeczkę, jakby to powiedzieć, innego rodzaju, ale też piszczel. Jeżeli chodzi o piszczel, jeżeli chodzi o taką wcześniejszą broń palną, skuteczność no nie była za wielka. Donośność takiej broni to było maksymalnie sto pięćdziesiąt metrów. Więc trzeba było przeciwnika dopuścić naprawdę blisko. Więc jeżeli mamy załadowane cztery lufy, możemy bardzo szybko oddać cztery strzały. Różniło się tym, że miało większy kaliber, czyli wchodziła większa kula, większy ładunek prochowy i potrafiło mieć to znacznie większy zasięg, ale przede wszystkim siłę uderzenia. Więc cóż, zobaczmy różnicę, ponieważ musiał mieć tutaj odpowiedni otwór do tego, żeby zainicjować wybuch ładunku, który jest teraz sypany. Mamy tutaj specjalną miarkę. Wiadomo, do tego, żeby odpowiednio, z odpowiednią prędkością i na odpowiednią odległość wystrzelić kulę, która była albo kulą kamienną, albo kulą żeliwną lub później kulą ołowianą.
Trzeba było dać odpowiedni, odpowiednią ilość prochu. Od tego była miarka. Na miarkę sypano pełną dawkę, sypano do lufy, następną, następną i w tym momencie taki nasz puszkarz, czyli taki strzelec średniowieczny, wiedział po prostu, jaki to będzie miało zasięg, jaki, jaki, jaki w tym momencie też będzie, e, będzie odrzut tej broni. Proszę Państwa, no, przy takim kalibrze, tutaj mamy kaliber około dwudziestu milimetrów, ten odrzut jest. Będziecie mogli go Państwo zobaczyć. Ten odrzut przy hakownicy miał niwelować ten hak, który był zaczepiany o różnego rodzaju e, pawęże, o mury zamkowe. Chodziło o to, żeby to odrzut, ten odrzut był jak najmniejszy. Arkebuz, czyli e, z arkebuza potem wziął się muszkiet. A to dlaczego? Jakie tutaj zaszły zmiany? A te zmiany naprawdę są dosyć istotne. Zwróćmy uwagę to, że broń w tym momencie nabiera cech takich broni, która jest współcześnie. Otóż pojawia się zamek. Jeżeli zwrócili Państwo uwagę, wcześniej nie było czegoś takiego. I potem jeszcze Państwu powiem o procedurze samego strzału. Na razie mamy ładowanie. Ładuje się bardzo podobnie, jak wcześniej widzieliśmy ładowanie haka. Zwróćmy uwagę, mamy odpowiednią dawkę prochu. W tym momencie powinniśmy włożyć kulę, oczywiście kuli nie będziemy wkładać. Zamiast kuli mamy, e, mamy gazetę. Mamy obijak, mamy stempel. Jeszcze jedna właśnie taka ciekawostka. Jeżeli chodzi o haka, możemy na chwilę prosić tutaj haka. Zrobimy takie małe porównanie. Ta długość lufy się zmienia. Tu już mamy naprawdę długą tą lufę. Przy hakownicy ona taka nie była. O co w tym wszystkim chodziło? Przede wszystkim o to, żeby pocisk miał jak największy zasięg. Sobie spokojnie poradzi z tym jedna osoba. Proszę zwrócić uwagę, jak będzie odpalany właśnie arkebuz i jak zaczyna to bardzo przypominać broń nam współczesną. Czyli tak naprawdę od hakownic i piszczeli, które występowały w bitwie pod Grunwaldem, przechodzimy troszeczkę dalej, o prawie stałe stulecie. Tyle trwało wymyślenie, opracowanie skutecznego zamka do tego typu broni. Wszystko oczywiście, cała zmiana po prostu w tym momencie działania broni palnej na polu bitwy była spowodowana po prostu koniecznością. Ta broń musiała być coraz bardziej skuteczna, ta broń musiała być e, coraz doskonalsza i szybsza w działaniu.
Uwaga, będzie strzał. Była to duża tarcza, one były czasami dużo większe od tego, co tutaj mamy. I była to po prostu tarcza, którą opierano ziemię. Za nią właśnie krył się strzelec. Pawęż dawała możliwość osłony. Czy to w tym momencie osłony od jazdy, osłony od strzału z łuku, osłony po prostu od innej broni palnej. Dali się do zamku, a piętnasty wiek jest takim wiekiem przełomowym, kiedy broń palna do zdobywania fortyfikacji stawała się wręcz niezbędna. Dużo, dużo wcześniej stosowano przeróżnego rodzaju machiny oblężnicze, ale one były na pewno dużo cięższe od tego, co mamy tutaj, od rodzajów broni, które my mamy tutaj, artyleryjskiej, czyli broń miotająca, balista, wszelkiego rodzaju inne urządzenia miotające. One po prostu były ciężkie. Bierzmy pod uwagę to, że żeby zdobyć zamek, żeby to przewieźć na, polu, na pole bitwy, to wymagało czasu. Przewiezienie, rozłożenie. Ale co mamy przed sobą? Jak już wspomniałem, właśnie broń, która w tym momencie miała rozwalać mury, która miała robić spustoszenie w szeregach, w szeregach wroga. Bombarda. W ogóle bitwa pod Grunwaldem zaczęła się od ostrzału artyleryjskiego. Chodziło o to, żeby przestraszyć wroga, wprowadzić w jego szeregach zamieszanie, a nic lepiej nie wprowadza zamieszania niż strzał z bombardy. Dlaczego na przykład ostrzeliwano się z bombardy? Dlatego, że bombarda gwarantowała dużo większy zasięg niż w tym momencie strzał z łuku. Bombarda, w zależności od tego, jaki był kaliber, w zależności ile ładowano prochu, miała donośność w tamtych czasach nawet powyżej kilometra. Ale na przykład tego typu bombardę, którą my mamy tutaj, miała spokojnie zasięg od trzystu pięćdziesięciu metrów. Więc jeżeli wojska, które stawały naprzeciwko siebie w odległości około pół kilometra, bo to była odległość, która wystarczała do tego, żeby rozpędzić konie, a żeby one się nie, zmęci-, nie zmęczyły. Bierzmy pod uwagę, że okres tutaj bitwy pod Grunwaldem jest to okres jeszcze, okres jeszcze rycerski. Jest to okres, kiedy dominowała na polu bitwy kopia, miecz, wszelkiego rodzaju broń biała. Ale głównie kopia, jeżeli chodzi o broń rycerską. Więc jeżeli rycerz musiał atakować, to atakował z odległości około pół kilometra z kilku przyczyn. Przede wszystkim raz, widział wroga. Wiedział, jak on jest liczebnie, jak jest uszykowany. Taka, kiedy te szyki mogły się rozwinąć i uderzyć z odpowiednią siłą przeciwnika. No i tutaj co trzeba było zrobić? Bitwa pod Grunwaldem, wysuwają się na sam początek łucznicy, kusznicy, bombardy.
Otóż mamy przed sobą foglerz. Foglerz była to nietypowa armata, jeżeli chodzi o tamte czasy. Otóż ona miała specjalne ładunki. Może tutaj pokażemy Państwu. Słuchajcie, to są ładunki do foglerza. Trzy ładunki, które zaraz opowiem Państwu, gdzie trafiały. W każdym razie je nabijano. Nabijano je do, i to wyglądało mniej więcej tak, jakbyśmy nabijali łuskę od naboju w dzisiejszych czasach. A teraz, żeby wiadomo wzmocnić to, ładujemy. Ładujemy troszeczkę, można powiedzieć, tak jak dzisiejszą armatę. Z tyle tylko tą różnicą, że nie wsuwa się to w całości w lufę. Jedynie ładunek jest zaczopowany, włożony tutaj tylko na odpowiednią odległość, ponieważ dalej już mamy włożoną kulę. Proszę Państwa, mamy w tym momencie przygotowany foglerz do strzału. Są strzały, przed nami jest dym. Niestety donośność foglerza w porównaniu z bombardą przy takim samym kalibrze, przy takim samym ładunku prochowym była dużo niższa. Dlatego niestety wynalazek z początku piętnastego wieku przetrwał niecałe stulecie, po czym po prostu zastąpiły go armaty, które miały większą donośność, ale były ładowane od przodu. Do tego typu zastosowania tak naprawdę wróciliśmy dopiero w dziewiętnastym wieku, kiedy pojawiały się, pojawiły się łuski do nabojów. Dobrze, ale cóż to mamy tutaj z boku? Proszę Państwa, tego typu armaty rysował już Leonardo da Vinci. Na pewno nie wynalazł tego, aczkolwiek pracował nad bardzo ciekawymi urządzeniami właśnie tego typu. Mamy organki. Dlaczego się tak nazywało? No, jak możecie Państwo zwrócić uwagę, mamy wiele luf, więc zaczynało, przypominało to trochę organki. Tak jak już wcześniej Państwu powiedziałem, kiedy następował atak, to natężenia ognia. Więc wiadomo, im więcej luf strzelało, tym ten ogień był skuteczniejszy. Większe prawdopodobieństwo trafienia, większe prawdopodobieństwo tego, że można było zatrzymać przeciwnika.
Naprawdę fantastycznie się spisali. Jeżeli Państwo będziecie mieli chwilę, na pewno chętnie opowiedzą o tym, czym się zajmują. Jeszcze raz wielkie brawa! Dziękujemy bardzo.